Dzień dobry, witajcie zodiakalne barany w czytaniu na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Pierwszą kartą w rozkładzie jest karta tła, czyli siódemka buław. Siódemka buław jest tutaj może akurat słabo widoczna przez światło, ale jest dosyć dobrze i mocno zobrazowana. Pokazuje nam ona ochronę tego, co jest dla nas ważne, przed szkodnikami po prostu. Tutaj są akurat szczury. Szczury niosą choroby, zarazy. Oczywiście jest to metafora tego, co w naszym życiu, w waszym bądź osoby, bądź waszej relacji, o może w ten sposób, co jest zagrożeniem. Oczywiście czasami to zagrożenie jest złudzeniem. I o tym też za chwilę powiem, bo jest to widoczne w rozkładzie. A czasami jest prawdziwe rzeczywiście. Natomiast w siódemce buław walczymy niemalże z całym światem. Jest to jakaś osobowość lękowa. Jest to poczucie, że ciągle ktoś nas atakuje, nawet jeżeli tak nie robi. I to jest dosyć ważny temat, w który możecie wchodzić w nowy rok. To dotyczyć może właśnie Was albo drugiej osoby, z którą jesteście związane. Natomiast pierwsza karta w rozkładzie zaczyna się całkiem nieźle. To jest nastawienie osoby, o której myślicie, do Was, bądź w odwrotnym czytaniu Was do osoby, o której myślicie. Gwiazda, czyli załagodzenie konfliktu. Taka pokój, rozejm, pozornie bardzo fajny czas. Ktoś ma dobre intencje, bez wątpienia tutaj one są widoczne. I ta gwiazda daje na Wam obojgu nadzieję na to, że relacja wejdzie w jakiś taki fajny, nowy rytm. I tu trudno mi to oczywiście wnioskować, czy to jest stała relacja, czy nowa. No w stałej relacji pojawiają się kryzysy i to jest oczywiste, natomiast akurat kryzys, który jest tutaj, jest kryzysem w tej stałej relacji powtarzającym się od jakiegoś czasu i coraz bardziej pojawia się tutaj napięcie. W nowych relacjach będzie to zwykle lęk przed większym zaangażowaniem w relacje. Lęk przed kontrolą przez drugą stronę, nawet jeżeli ona nie kontroluje. Takie, taka potrzeba niezależności.
która wynika przede wszystkim z lęku. Ale gwiazda jest dobrą podstawą, jest wychodzeniem do relacji pokojowo, z nadzieją na zbudowanie czegoś nowego. Jednak trudno zbudować to coś nowego, jeżeli w sercu mamy dziewiątkę buław. Dziewiątka buław to karta bardzo ostrożna. To jest taki moment, kiedy niby chcemy coś, ale tak naprawdę tylko patrzymy, myślimy o tym, a tak naprawdę ta przeszłość jest dla nas tak silna, że blokuje nas przed zrobieniem kroku do przodu. I czasami przywiązanie do przeszłości jest formą uzależnienia. Jest taką bazą bezpieczeństwa, żeby się nie angażować, bo się nie przepracowało jakichś problemów, bo się nie jest gotowym tak naprawdę na relacje bądź na zmiany w życiu. Niby się ich chce, a tak naprawdę w żaden sposób nie doprowadza się do tego, żeby cokolwiek się zmieniło. W dziewiątce buław szukamy wymówek, aby czegoś nie zrobić. Znaczy chcemy niby to zrobić jak najbardziej, ale tak naprawdę szukamy wymówek, żeby tego nie było. Stąd też dwie osoby na karcie analizują całe niebo. Szukają wskazówek, rad od gwiazd, aby podjąć jakąkolwiek decyzję. Tak naprawdę szukają tego dowodu, żeby czegoś nie robić, tak? Czyli odwlekać decyzję w czasie. W nowych relacjach więc to będzie zaangażowanie emocjonalne, zaangażowanie na zasadzie wspólnego mieszkania, określenia się, oficjalnego związku i tak dalej, i tak dalej. W stałych relacjach to będzie jakieś takie trzymanie się z uporem, a barany są bardzo, e, jak to się mówi? Bardzo uparte. E, więc e, no, zresztą zobaczcie, są w jakimś takim momencie, są w takim ograniczonym miejscu i sprawdzają, jak na nich to wszystko wpływa. Więc ten upór przed zmianą, trzymanie się czegoś starego, no niestety nie służy tej relacji. W myśli jest osiem, osiem kielichów. No właśnie, i to też obrazuje nam ten sam wątek relacji. Osiem kielichów to jest tak trzymanie się starego, choć potrzeba pójścia do nowego jest ogromna. I też akurat w tej talii Ramzesa mamy tam ogromną analizę, bo to jest gra w szachy, e, mało ożywcza zresztą, ale dla wielu osób pasjonująca, e, ale jest potrzeba przeanalizowania każdego kroku, traktowania życia jak partię szachu. Sprawdzanie wszystkich możliwości, przewidzenie wszystkich możliwych scenariuszy, tak aby uniknąć porażki. To jest ogromne zwlekanie z jakąkolwiek decyzją, z jakąkolwiek rozmową czy z jakąkolwiek aktywnością.
I tutaj jest dosyć duży rozłam między dwiema osobami, bo jedna z nich w ósemce kielichów jest bardzo gotowa na to, żeby odejść, tak? Ona mm, podejmuje decyzję bardzo szybko, zresztą mamy tutaj stojącą osobę, która gra w karty, w szachy, um, i tą, która siedzi, która tak naprawdę decyduje o wszystkim. To ona nadaje rytmu całej relacji. A jedna z nich, jak ma podjąć decyzję, to ją po prostu podejmuje, jest gotowa, otwarta na to, żeby w relację się w pełni zaangażować. Druga strona musi to wszystko, absolutnie wszystko przemyśleć, więc jeżeli znacie enneagram, to być może macie do czynienia z piątką, szóstką bądź dziewiątką. Tak myślę, że to mogą być takie numery. No i przede wszystkim jakaś taka właśnie lękliwa osobowość, która bardzo dużo się obawia w życiu i nie ryzykuje, a więc nie pije szampana. W zamiarach jest karta kochanków i kochankowie będą nam oczywiście opowiadać o tym, że tej osobie jest dobrze w relacji, jeżeli jest seks. I on jest podstawą, w sumie dobrze się bawi, czego ma więcej. To jest oczywiście bardzo ciekawe, że boimy się obnażyć emocjonalnie bądź zaangażować w coś, a seks nie jest dla nas formą obnażenia się, choć jest najwyższą formą intymności fizycznej między dwiema osobami. E, jednak seks jest dla tej osoby łatwiejszy, a też bardzo ważny i on scala tę relację, dopóki jest, dopóki w tej relacji trwa. Oczywiście karta będzie nam mówiła o podejmowaniu wyborów, decyzji, bo mamy tutaj jedną stronę, która jest taka niezdecydowana i uparta, ale też tą drugą, która potrzebuje jakiegoś wyboru i być może jedna ze stron czeka po prostu na decyzję drugiej, niezależnie od tego, jaka będzie, nawet jeżeli będzie dotyczyła ona odejścia. Tak bardzo ktoś tutaj boi się zmian. Tak bardzo boi się zmian, że jest naprawdę gotowy z relacji zrezygnować. Poza tym kochankowie też mówią o trzymaniu się tradycji, znowu czegoś starego bardzo, takiego z przeszłości, zamiast pójścia nową ścieżką życia. No jest to bardzo dużo o przekonaniach, ale też o przeszłości, która w żaden sposób nie została uzdrowiona, ale być może nie została uzdrowiona dlatego, że tak jest wygodniej. Ponieważ wszystko, co nowe, prowadzi nas do dyskomfortu. Dyskomfort jest tylko dyskomfortem, więc e, jednak mimo wszystko, nawet jeżeli on trwa chwilę, to dla niektórych jest murem nie do przeskoczenia. Relację blokuje siódemka kielichów. Siódemka kielichów jest nie, nieprawdziwym obrazem sytuacji. I to dotyczyć to będzie tych lęków jednej ze stron, jak najbardziej, tak? Czyli fantazje, rozmyślania, takie różne tkwienie w takich złudzeniu, jak również skupienie się przede wszystkim na sferze seksualnej, na innych stanach świadomości, na takiej rozrywce delikatnej lub większej. Jedna ze stron natomiast, a druga ze stron może mieć nierealny obraz swojego partnera, idealizując go wręcz, czyli w zasadzie zakochując się, to często robimy jako ludzie, zakochując się w wyobrażeniu swojego partnera, a nie w nim samym.
Wyobrażając sobie, że ta osoba się zmieni i to jest blokada, tak? Dlatego, <laughs> co jest ciekawe, bo karty fantastycznie tutaj korespondują ze sobą, to, co jest przydatne, co wspomoże w ogóle cały ten proces, to dziesiątka mieczy, czyli porzucenie złudzeń, całkowita zmiana swojej mentalności i nie pamiętam, czy przypadkiem też tego barany nie miały już w zeszłym miesiącu, znaczy w październiku, bo na grudzień nie było czytań. I ten temat cały czas tutaj się podnosi, on cały czas tutaj trwa. Tak? dziesięć mieczy, czyli zmiana swojego, swojej mentalności, swoich myśli, swojego postrzegania, pozwolenie sobie na to, żeby cały ten obraz został zburzony. Bo wtedy to oczywiście może coś zmienić, tak? Jak wyzbymy się, wyzba-, wyzbędziemy się złudzeń, to zobaczymy, o co tak naprawdę nam w życiu chodzi, czego tak naprawdę chcemy i czemu trzymamy się tej jednej rzeczy z przeszłości, która nas blokuje, tego jednego człowieka, który jednak nie jest taki, jakiego wi-, widzimy. Więc tutaj zburzenie swojego mentalnego postrzegania jest jak najbardziej potrzebne, aczkolwiek trzeba przyznać, że bolesne. Prognostycznie mamy dwójkę mieczy. W styczniu nie odbędzie się nic przełomowego. Żadna przełomowa decyzja, żadne rozstanie, lecz interwał jak najbardziej. Ewentualnie może to być separacja niż rozstanie. W dwójce mieczy zatrzymujemy się, bo wybory, które określiliśmy jako te, które są nam potrzebne, są tak rozbieżne, że nie można zdecydować między A a B. Potrzebna będzie inna ścieżka, inna droga, słuchanie wnętrza, intuicji, zobaczenie świata takim, jakim jest, a nie przez pryzmat wyobrażenia. Dlatego ten interwał, możliwy też brak komunikacji, czy też pogorszona jeszcze bardziej komunikacja, e, no będzie tutaj potrzebna, aby się wyciszyć i aby z dystansem spojrzeć na cały obraz. Przede wszystkim na siebie, a potem na całą relację i zrozumieć, po co w niej jesteśmy, czy jesteśmy w stanie zrobić krok do przodu, czy jednak uparcie trzymamy się przeszłości. I to ważne jest, aby zadać sobie te pytanie, te pytania, bo albo blokujemy siebie, albo kogoś innego w tej relacji. Ale jeżeli nie ma tutaj takiej prawdziwej miłości, wielkiej miłości z jednej ze stron, no to argument o blokowaniu tej drugiej osoby, no raczej na nic się nie zda. Natomiast barany w pracy bardzo fajnie, czwórka buław, tak, czwórka buław, czwórka buław, to były obfite plony, mimo że styczeń bywa miesiącem takim raczej zimnym, chłodnym, jeżeli chodzi o finanse, to tutaj będzie zbieranie plonów. Być może bardzo dobrze Wam wyjdzie sprzedaż przedświąteczna, a co za tym te zyski, faktury będą opłacane w styczniu, no i otrzymacie rzeczywiście bardzo solidne i sowite plony Waszej działalności. Fajny czas w pracy, fajna atmosfera.
Więc akurat w pracy dobrze się wiedzie. I jeszcze jest ta taka jedna karta, ta to jest karta ogólnego przesłania dla Was, pięć buław. Pięć buław jest kartą rozmaitych zmagań i wewnętrznych oraz zewnętrznych konfliktów. I warto się temu przyjrzeć właśnie na temat konfliktów, czemu bywamy w relacji z kimś tak innym niż my i czy przypadkiem nie mamy tutaj uzależnienia od silnych emocji, bo właśnie o tym mówi piątka buław, o bardzo silnych emocjach, o bardzo silnym ogniu. Czasami on mówi o namiętności na przykład, czyli złości z partnerem, konflikty z partnerem. Niektóre osoby mogą, mogą sprawiać, że będą inicjować jakąś bliskość, intymność, ale to będzie taka bardziej takie rozładowanie tak naprawdę napięcia niż, niż, niż ta właśnie ta intymność i bliskość emocjonalna w, w akcie. Więc też warto rozważyć, czemu lubimy, czy nie lubimy przypadkiem właśnie tych skrajnych emocji, które dostarcza nam tak niestabilna i tak chwiejna, tak trudna jednocześnie relacja. I jakie są wewnątrz nas konflikty, to jest przede wszystkim, które sprawiają, że od dłuższego czasu stoimy w miejscu. Zodiakalne barany to jest przekaz dla Was na styczeń. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.